Słuchajcie, niedługo są święta, a więc zrobimy dzisiaj domek świąteczny. Najpierw jest oczywiście piątek, no więc jest paczka. Paczka z Toki Boki oczywiście otwieramy. Co jest? Trzy paczki. SpongeBoba, jakaś SpongeBoba, przecież SpongeBob dawno się skończył. A świąteczna SpongeBoba i świąteczna Patryka. Ale i tak SpongeBob się już dawno temu skończył, więc... No, ciuchy z tego wezmę do jakichś ludków. Jak to jest, jak robimy oczywiście domek świąteczny, nie? Ech, bo tu są ręce Patryka, nie? To bym mogła tak, no nie, nie zostawiam tego. Odłóżmy z powrotem tam do pudeł. Ale to? Wow, to na 1000% biorę ze sobą. I teraz tutaj, bo może coś zawsze się ukrywać. Więc to tutaj sobie jakieś rzeczy pobierzemy, ale choineczkę ja biorę na 1000%. I też ten domek nie będzie tak, no, że świąteczny musi być wszystko, więc weźmiemy stąd roślinki, bo te roślinki są piękne. Naprawdę, bardzo mi się te roślinki podobają. Dobra. Ach, ziewnęło mi się. Roślinki mi się bardzo podobają, te tutaj, te. Więc je weźmiemy, ale najpierw sobie poszukamy coś, czy tutaj nie ma czegoś jakiegoś fajnego. Nie wiem, czy już wróciłam do początku, czy nie, ale sobie poszukam trochę. Dobra, chyba już wróciłam do początku, więc tutaj takiego ciekawego nic nie ma, ale weźmiemy tą choinkę. Nie, no nie da się ją, a tutaj się da? Tak. Do prezentu się da włożyć, ale choinki się do prezentu nie kładzie. Weźmiemy te roślinki. Weźmiemy te listy, dużo różnych listów, no nie ten. Po prostu tak te listy. Ciucha tam nie musimy brać, bo listy nam się przydadzą do jednej rzeczy, którą wam pokażę jakiej. Jak będziemy... <coughs> Przepraszam. Jak będziemy na miejscu, to wam pokażę oczywiście do jakiej. Czyli w domku. Okej, a więc no, idziemy teraz, musimy przejść do naszego oczywiście domku, w którym to wszystko będziemy robić. Domek, w którym będziemy robić. Nie wiem, który to właśnie może być. Nie chcę mojego dwupiętrowego niszczyć, bo tam jest święta rodzinka.
No, ale mogę ten. No, dobra, dwupiętrowy. I tak już się w nim za bardzo nic nie dzieje. Z dwupiętrowego, no jest odcinek z takiej rodzinki akurat. Jak byli w szkole i w różnych miejscach, no ale nie za dużo. Wiem, że są dwa takie odcinki z tej rodzinki z dwupiętrowego domku. Ale nie wiem, czy pokazywałam na YouTubie ten domek właśnie, ale więc go już nie zobaczycie. No, chyba pokazywała. Tak. Dobra, budujemy. Aha. Bo możecie też zobaczyć, że są tutaj nowe rzeczy. Tutaj się wybiera jeszcze jest to. No i to. I trochę też się przez to pogubiłam, ale powinno być git. Wszystko sobie najpierw pousuwamy. A więc zaczynamy. Pierwszy pokój świąteczny. Święta oczywiście się wiążą z czerwonym, a więc ściany będą takie czerwone, no i pomarańczowe. Następnie podłoga. Taka ciemna sobie zrobię, tu i tu, bo też trochę tak nawet mi będzie pasować. Następnie tutaj do przybierania, ale do przybierania świąteczne. Żeby tak było świątecznie, no to możemy dać to, bo to jest świąteczne, mi się wydaje, takie drewniane, nie? I zanim przejdziemy do dalszych ciągów tego wszystkiego, to nam się przyda, bo tutaj te dwie roślinki idą i musimy wziąć pudło. Pudła są chyba tutaj, tak. Po prostu jedno jakieś pudło, takie, żeby było widać coś w środku. Oto. To pudło jest takie do listów i właśnie w tym pudle będą listy. Nie tylko, bo oczywiście na dworze też jest takie miejsce do listów, ale to jest, że oni jeszcze nie wzięli tych listów, więc tutaj do tego pudełka też pokładłam. Tu pokładłam, że oni jeszcze ich po prostu nie otworzyli. Aha, ja chciałam to wyrzucić, że jeszcze ich nie otworzyli. Choinka może będzie stała tutaj. Właśnie to jest takie jest trochę miejsce, ale pomyślę nad tym. Choinka na razie zostaniesz tam, gdzie jesteś. I tutaj mam coś świątecznego. Nie, chyba nie mam nic, ale mogę wziąć świeczki. Tutaj włożymy jedną tą i tą mniejszą. O, w ten sposób, że ta nasza półka trochę tu już się ładnie zapełniła. Zbiorę tej półki wszystkie w ogóle, całe miejsce zapełnić. I to nie jest Halloween teraz, więc tych dekoracji nie bierzemy. Na przykład możemy wziąć to. Nie no, to trochę to jest takie za miłosne.
Dobra, stąd już nie będę nic brała. Stąd też chyba nie. Może jakąś roślinkę wezmę. O, to wezmę i tu nie, zabawki. Teraz się już gubię z tym kompletnie. Co jest? Czyli gdzie to teraz jest? W pudłach? Nie. W tym? Tak. Ja już się, słuchajcie, tak pogubiłam z tym wszystkim. No nie, tu się nie zmieści. Nie, to jest za duże, więc tego wykasujemy to na razie, ale muszę coś tutaj dać też. Czerwone. Świetne, tak, to zostaje tutaj na 1000%. I idealne mamy miejsce do choinki. Ej, ja chciałam już tak zrobić, żeby ją wyrzucić normalnie. Przecież przed chwilą jej nie wyrzuciłam, bo się to zbliżało do tego. Mamy czerwony dywan. No w serce, ale jak go tak właśnie zrobimy, to nie widać, że on jest sercowy. I tutaj na to by można jakieś rzeczy świąteczne przyczepić. I no nie ma nic świątecznego takiego, ale idziemy po coś świątecznego. Hop. No coś świątecznego, czyli na przykład właśnie jakieś kartki. Skąd możemy wziąć rzeczy świąteczne? Stąd. Widziałam tutaj jakąś czapkę świąteczną, dużo różnych rzeczy tu widziałam. I kartony też są, czy muszę wziąć kartony są, to wezmę ten duży, największy oczywiście. Będziecie mieć psa. Więc może być zawsze. Co tu jest? Jakieś tam ciuchy, to nie jest potrzebne. Dobra, stąd już nic tam nie bierzemy. Tutaj. Tu są rzeczy świąteczne, normalnie wiedziałam. Pierwsze jest choinka mała, którą możemy dać gdzieś indziej niż tą dużą, więc bieremy. Psie, na chwilę stąd wyjdź. Na chwilę musi wyjść. Pokładziemy te czapki różne, no nie tą, to nie jest świąteczne, ale tą i tą. I tutaj mamy rzeczy świąteczne. Tu weźmiemy skarpetę.
Tą zabawkę jakąś. Nie wiem, co ona zmieni nam w tym, ale coś może się zmieni? Może będzie ładniej. O, i tutaj mamy rzeczy świąteczne do Gwiazdora. Do świętego Mikołaja. Tutaj możemy wziąć... Aha, już się nie mieści. Dobra, to dawaj, to jest strój świętego Mikołaja. Tak, pokładziemy. I po prostu wezmę jakieś grubsze ciuchy, żeby tam je pokłaść. Dobra, i jakieś też po prostu wezmę te wszystkie ciuchy. Nie takie ten, które są jakby mega ten, krótkie jak na przykład tamto. Tylko coś właśnie takiego i piżamy się przydadzą, więc też. O! Teraz trzeba dać jakiemuś tam ludkowi. Damy ci, gościu. Miałam wziąć w ogóle kartki, a wzięłam coś kompletnie innego niż miało być. Więc no. Nie wiem, skąd jeszcze można te jakieś świąteczne rzeczy tu pobrać. Mamy naprawdę dużo różnych miejsc. A ja naprawdę nie wiem, w jakim może być coś świątecznego. Bo kiedy ja coś świątecznego brałam? O, tutaj! To jest trochę tak... Nie, to nie jest świąteczne w ogóle. Dobra, wracamy do chatki. W domu poukładamy te wszystkie rzeczy, które wzięliśmy, bo no, po coś chyba je braliśmy, nie? Tutaj z tą choinką będzie jeszcze jedna choinka, ale ta inna choinka, że ta będzie w salonie na 1000%, a ta mała, co tutaj mam ją, ona będzie do góry w pokoju jakiegoś dziecka. Albo ty, może tutaj któraś pójdzie. Ta mała pójdzie tutaj na 1000% jednak. Ciuchy mogę na razie wziąć. Weźmy te grube. Jak na przykład to. I te grube ciuchy tu pokładźmy. To jest piżama. To jest normalny ciuch, normalny ciuch. Normalny ciuch, normalne. To jest taka bluza. Normalny ciuch, to jest piżama. Mamy kolejną bluzę. Tu jest kolejna bluza. Tu też dajmy jako bluza. No i ciuch świętego Mikołaja. Jakieś tu ciuchy mamy, ale teraz co mam z tymi czapkami zrobić? Więc pomyślałam sobie tak. To bierzemy, usuwamy stąd. I tak tam na tą półkę nic nie pójdzie, więc no. Szybcikiem zrobimy, chyba zrobię tego part 2 kompletnie.
Nie, to mi się nie podoba w tym pokoju. Nie wiem, jak to się O, tak. Dobra, weźmy te największe półki po prostu, albo takie pokładźmy. Nie będą i małe, i nie będą za duże. Trochę tak. O. I tutaj pokładziemy te czapki, bo to zrobimy jako ozdobienie, jako czapka, ale dobrze wiem, że to jest czapka. Ale to po prostu będzie ozdoba. O, coś w takim stylu mi się podoba. I tu zrobimy jeszcze na szybciku łóżko do psa. Gdzieś tu jest miejsce takie psowe chyba. O, było takie miejsce. Tu. Do pieska. Tutaj będzie karma do pana pieska, a łóżeczko damy tu. O, tak. I pies, ty... O, żeby... O! A go się nadusi, to może wstać. Dobra, pies będzie tak spał. No a to pójdzie na stół, który tutaj będzie, ale mamy na razie tylko ten pokój. Nie jest on jeszcze dokładnie skończony, ale mi się bardzo na razie podoba. I piszcie w komentarzach, jak tam wam mijają święta na razie. I czy wy też byście chcieli zrobić w Toca Boca jakiś domek świąteczny, albo czy robicie, albo robiliście domek świąteczny w Toce, to piszcie w komentarzach, bo bardzo bym też chciała dowiedzieć się, jak tam u was mijają święta na przykład lub coś takiego. A ja na szybciku możecie też widzieć, że coś tu jeszcze dokładam, bo to będzie na stół, a to te świeczki tutaj zapalimy na przykład. I na szybciku zrobimy, stójcie, nie, ja to chyba na odwrót zrobię. To pójdzie tutaj, obraz pójdzie tu, tak. Kominek tutaj i nad kominkiem trzeba powiesić to. Tutaj zrobię jeszcze ostatnia rzecz, która będzie w tym filmiku, to jest to, co właśnie robię. Czyli to musi być tu i, czyli jeżeli my to zawiesimy, nie będzie widzieć, tak? Dobra, trochę niżej. A może to położymy tu? No tak też może być. Albo na odwrót, żeby to było bardziej widać. A patrzcie, jakie my tu komplikacje robimy, a to jest ostatnia rzecz. Wypatrzcie jeden z tego, bo my tutaj bardziej to przynosiliśmy rzeczy, ale dobra, to part 2 będzie z tego oczywiście. Zrobię wam i tam będzie całe dokończenie tego wszystkiego, no a tak na razie się prezentuje moje miejsce. I pa! Pa!